Siema, siema, z tej strony Polikoli siedem dwa siedem dziewięć, a to odcinek z ciekawostek. E, W tle będzie wam się pojawiać um, Paladins. Pierwsza ciekawostka o Minecrafcie. Jeśli do kotła będzie padał deszcz, po jakim czasie będzie e, napełniony? E, ciekawe. Świat Minecraft, nie licząc świata widmo, ma sześćdziesiąt milionów bloków oraz dwieście sześćdziesiąt pięć bloków wysokości. No chyba każdy wie, że dynie są o wiele rzadsze niż diamenty, to to jest wiadome. Jeśli świnie uderzy piorun, zamieni się ona e, w pigmana. Jeśli nadbierz kowadle znacznik i dasz ją na owce, będzie zmieniać kolory. Tyle. Mm, to by było na tyle. Um, pa. Bye.